Cześć, z tej strony Czarrrnykot i dzisiaj zapraszam Was do wysłuchania pogadanki o grze Black Desert Online. Postaram się Wam przedstawić plusy i minusy grania obecnie w Black Desert, a także postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy Black Desert jest pay to win, czy może jednak nie jest pay to win. Zapraszam do oglądania. Pokrótce mówiąc o mojej historii z Black Desert, zaczynałam grać na otwartych japońskich beta testach bardzo dawno temu, ale nie zapałałam wtedy jeszcze miłością do Black Desert. Strasznie duży i przytłaczający wydawał mi się ten tytuł, bardzo też różnił się od tytułów, które grałam wcześniej. No i też druga rzecz, że sprzęt nie do końca pozwalał mi na to, żeby cieszyć się rozgrywką, bo Black Desert na tamte czasy był dosyć wymagający. Po kupieniu naszej anglojęzycznej wersji i zagraniu na europejskich serwerach bardzo starałam się polubić się z tą grą, ale jakoś nie szło. Sprawy nie polepszało też to, że wkoło Black Desert zaczęła się wtedy kręcić straszna drama w internecie. Pojawiły się haki, pojawiły się boty, pojawili się goldsellerzy. Wszystko najgorsze, co może spotkać gry MMORPG. No i cóż, zostawiłam ten tytuł na pewien czas. I jak się okazuje z perspektywy czasu, decyzja była świetna, ale równie dobrą decyzją było to, żeby po jakimś czasie dać Black Desertowi drugą szansę. Zacznijmy od pozytywów. Pierwsze, co przychodzi na myśl, myślę, że nie tylko mnie, ale i wielu innym, to zdecydowanie ta grafika. W ogóle jakość tej gry. Jakość modeli, tekstur, jakość walki, efektów specjalnych, jakość muzyki stoi na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Ponieważ jestem miłośniczką sztuki, no to mogłabym powiedzieć, że zagrajcie w Black Desert tylko po to, żeby zobaczyć, jak ta gra wygląda. Ale domyślam się, że skoro oglądacie ten filmik, to może interesuje Was coś więcej poza grafiką. Więc pierwszą rzeczą, która przychodzi mi na myśl, jest różnorodność klas i w ogóle różnorodność dróg, jakimi możecie iść grając w Black Desert Online. Ta gra nie narzuca Wam w sumie niczego. Na starcie wybierzcie sobie postać taką, jaka Wam się podoba. Wiele rzeczy jest dzielonych na konto, również większość ekwipunku można przerzucać między postaciami. Proces levelowania w Black Desert nie jest jakoś szczególnie trudny, więc nie przejmujcie się zdobytymi poziomami. Spokojnie, szybko nadrobicie to na innych postaciach.
Także w zeszłym roku pojawiło się rozwiązanie idealne dla nowych graczy, czyli season serwery, na których tworzycie swoją jedną specjalną postać sezonową. Na tych serwerach proces ubierania swojej postaci, czyli tworzenia całego ekwipunku oraz levelowania i zdobywania skill pointów jest bardzo uproszczony. Polecam to rozwiązanie wszystkim tym, którzy mają już jakąś swoją ulubioną klasę, którą chcieliby pograć dłużej. Kolejną wielką zaletą Black Desert Online, która przychodzi mi na myśl, jest zdecydowanie system walki, który jest naprawdę bardzo płynny, bardzo ładny i przyjemny w użytkowaniu. To, co pięknego ma też Black Desert, to różnorodność krain. Mamy wielki ocean, który z pewnością przypadnie do gustu miłośnikom wyzwań. Mamy tytułową czarną pustynię, która też przypadnie im do gustu. Ale mamy też łagodniejsze miejsca, takie jak piękną i urzekającą Kamasylwę, mroczną Odraksję, która jest najnowszą krainą Black Desert, surowy i górzysty Drieghan, który ma do zaoferowania zarówno smoki, jak i alpaki. Możecie zacząć eksplorować tą grę, możecie robić questy i po prostu na spokojnie przetaczać się przez wszystko to, co Black Desert ma do zaoferowania. Możecie potraktować Black Desert tak jak grindownika, w końcu z taką myślą został stworzony, czyli po prostu stać na spocie i mieć setki, tysiące i dziesiątki tysięcy mobów. Możecie oddać się zbieractwu, które ma naprawdę szeroki wybór profesji. Możecie je ze sobą mieszać i budować swoje wielkie imperium ekonomiczne. Serio. Jeśli Black Desert przypadnie Wam do gustu i dacie mu szansę, to on zapewni Wam naprawdę kilkaset godzin kontentu na spokojnie, bo jest tyle rzeczy wartych spróbowania w tej grze. Twórcy naprawdę się postarali o to, żeby wyplenić wszystko to, co spotkało Black Desert na początku. Nie spotkacie już teraz raczej ani botów, ani goldsellerów, a przynajmniej ja przez moje ostatnie 2 lata gry się z nimi nie spotkałam, a grałam naprawdę sporo. Nawet jestem w stanie się pokusić o stwierdzenie, że jak na tak duży tytuł, to naprawdę jest gra z bardzo małą ilością bugów. Chciałabym też zaznaczyć, że jest to gra z naprawdę niskim progiem wejścia, to znaczy, że jak już ogarniecie sobie, jak ogromnym tytułem jest Black Desert, nie będziecie musieli poświęcać jakoś szczególnie dużo czasu na zdobycie wyposażenia, które Wam pozwoli na spoko rozgrywkę na naprawdę niezłym poziomie. Gra cały czas jest w stadium rozwoju, co tydzień są patche, które wprowadzają różne poprawki.
Do balansu postaci, do rozgrywki, ale także inny content, taki jak na przykład eventy. Black Desert event nigdy się nie kończy. Nigdy. Specjalne wydarzenia się zapętlają co roku, są takie same, ale co roku są też nowe wydarzenia, więc to odróżnia zdecydowanie Black Desert od innych MMORPG-ów, gdzie no twórcy lubią zapętlać specjalne wydarzenia na święta, takie jak Halloween czy Boże Narodzenie. Dobrze, ale wystarczy zachwalania tego Black Desert. Porozmawiajmy teraz o tych aspektach gry, które mają swoje plusy i minusy. I z mojej perspektywy rzeczą szczególnie godną wymienienia w tej kategorii i dobre i złe są AFK aktywności. Czyli to, że możecie sobie Black Desert spaskować, jak to mówię, czyli po prostu zminimalizować do zasobnika systemowego, a wasza postać w tym czasie będzie robiła bardzo różne rzeczy, naprawdę. Na AFK-u wasza postać może zdobywać nawet doświadczenie czy skill pointy, ale spokojnie, nie jest to jakoś szczególnie inwazyjna mechanika. Możecie też w ten sposób na przykład zlecić postaci gotowanie bądź tworzenie alchemicznych specyfików. Dlaczego jednak uważam to za i złe, i dobre? Za złe dlatego, że no wiecie, macie takie poczucie, że kurczę, może bym sobie włączył tego Black Deserta, chociaż wrzucę go na ten pasek. No i właśnie tutaj ja się na to nadziałam, że nie miałam wystarczającej samokontroli, żeby po prostu sobie pomyśleć, że no nie jest mi to aż tak potrzebne do życia. Znam masę osób, które mają włączonego Black Deserta non-stop przez 7 dni w tygodniu, przez całą dobę. I no pomimo tego, że gra jest naprawdę nieźle zoptymalizowana, to żre te zasoby. No i też wasz komputer nigdy nie ma czasu na to, żeby odpocząć, więc pamiętajcie o tym, jak będziecie grać w Black Deserta. Zastanówcie się, czy aby na pewno musicie mieć go włączonego cały czas. Może warto odpuścić. Kolejną dobrą, złą rzeczą jest kupowanie itemów z item shopu za silver zdobyty po prostu za granie. Jest tylko pewna ilość rzeczy, które możecie kupić w ten sposób. Nie jest to wszystko. Są ulepszenia konta, które możecie kupić tylko i wyłącznie za gotówkę. I drugą istotną wadą jest to, że no, ludzie bardzo szybko wykupują takie przedmioty. Musicie po prostu wystawić zamówienie na tą rzecz, na której wam zależy i czasami czekać nawet miesiącami, żeby to dostać. Ale są też przedmioty, które stosunkowo szybko możecie sobie kupić po zamówieniu ich.
Kolejną rzeczą, która zdecydowanie zalicza się dla mnie jako plus i minus, jest bardzo duża społeczność graczy. Niestety, co za tym idzie, przygotujcie się na ewentualne walki o spota, walki o jakieś najlepsze miejsca do zdobywania jakichś materiałów, bo po prostu no, serwerów jest bardzo dużo, ale graczy także jest bardzo dużo, więc w tych dalszych fazach rozgrywki, gdzie będziecie starali się robić te rzeczy, które są najbardziej dochodowe, możecie mieć z tym problem. Kolejna rzecz, która jest zarówno plusem i minusem, to to, że bardzo mało aktywności wymaga od Was stworzenia drużyny bądź składu, w ogóle zrobienia czegoś w więcej niż jedną osobę. Praktycznie wszystko jesteście w stanie zrobić sami, co oczywiście jest świetne dla graczy solowych, ale dla tych, którzy lubują się w robieniu czegoś z innymi, no to tutaj ciężko, ciężko naprawdę znaleźć taki content, który wymaga od Was zgrupowania się. Przechodząc do tych najgorszych aspektów Black Desert, pierwsze na myśl przychodzi mi zdecydowanie PvP. Jeśli lubujecie się właśnie w walkach między graczami, to możecie być bardzo niezadowoleni. Największą wadą PvP w Black Desert jest to, że zajmują się tym osoby, które grają od lat bądź ładują ogromne ilości pieniędzy, do czego też za chwilę przejdę. I po prostu musicie mieć ekwipunek zrobiony na tip-top, żeby w ogóle się w to bawić. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, jest ulepszanie ekwipunku, ale w tej daleko posuniętej fazie gry. Na początku zrobienie ekwipunku, który będzie dla Was wystarczający, jest naprawdę szybkie i sprawne, ale potem ulepszanie Waszych statystyk i podniesienie ich choćby troszkę niestety potrafi trwać miesiącami. Tak jak wcześniej wspominałam, Black Desert był tworzony z myślą o grindowniku, czyli po prostu staniu na spocie i zabijaniu całych hord mobów, więc fabuła w grze jest raczej słaba. Mam wrażenie, że całkowicie została zepchnięta przez twórców, szczególnie na początku, bo ona była wielokrotnie już ulepszana, ale dalej nie jest zadowalająca. Jeśli szukacie fajnych historii w grach, no to przy Black Desercie możecie się zawieść. Większość questów zamyka się w dwóch zdaniach. Też rzeczą, która skutecznie może odrzucić wielu i nawet spowodować, by rzucili całkowicie granie w Black Deserta, jest wszechobecne RNG, czyli ulepszanie waszego ekwipunku zależy od szczęścia, tak jak to było na przykład w Metinie, o ile ktoś w niego grał i pamięta. Raczej obecnie odchodzi się od takich rozwiązań, więc dziwi mnie fakt, że w Black Desercie dalej to jest bardzo istotny aspekt rozgrywki, więc weźcie sobie na to poprawkę.
Ostatnią rzeczą w kategorii tych złych, o których chcę wspomnieć, jest to, że ceny w item shopie są naprawdę ogromne i o ile sama gra kosztuje grosze, to każdy item, który można kupić za gotówkę, jest naprawdę bardzo drogi, szczególnie na polskie standardy. Na przykład pełen outfit kosztuje od 22 euro do 34 euro, więc to są naprawdę duże kwoty. I teraz przechodzimy do naszego kluczowego pytania. Czy Black Desert jest pay to win, czy nie jest? No właśnie, tak jak wcześniej wspomniałam, jeśli wyłożycie wystarczająco dużo pieniędzy, może da Wam to jakąś przewagę, ale to jest tylko może, a kwoty muszą być naprawdę gigantyczne. Nie ma wiele takich graczy, którzy wybiliby się tylko i wyłącznie na wydawaniu kasy w Black Desert. Większość graczy przedmioty z kategorii premium zdobyło w eventach, a czasami nawet po prostu za dzienne logowanie dostawało się takie właśnie przedmioty, które normalnie można kupić tylko za gotówkę. Więc ciężko Wam będzie jako zwykłym graczom dostrzec to, czy gra jest ułatwiona dla tych ludzi, którzy ładują kasę, czy nie jest ułatwiona. Ja sama nigdy nie grałam za bardzo PvP, więc też nie chcę się nad tym rozwodzić, ale jakby przez te całe 2 lata grania mam wszystko to, czego potrzebuję do tego, żeby grać wygodnie, a jedyną rzeczą, którą kupiłam w Black Desert, taką wiecie, z lepszej półki, jest rozszerzona wersja gry, którą kupiłam za 45 euro, czyli łącznie można powiedzieć, że wydałam 55 euro na to, żeby naprawdę mieć wszystko to, co było mi potrzebne. Podsumowując, musicie sami ocenić na podstawie waszych wcześniejszych doświadczeń w grach, czy uważacie, że Black Desert jest dla was bardziej na plus, czy bardziej na minus. Na pewno uważam, że warto spróbować zagrać w Black Desert i dać mu szansę. A jeśli chodzi o pay to win, to tak jak ja przedstawiłam, z mojej perspektywy nie odczułam w ogóle tego aspektu pay to win w grze. Ten rok może być dosyć przełomowy dla Black Desert, bo nie będzie on już u nas na naszym europejskim rynku wydawany przez pośrednika, czyli przez Kakao Games, a przez twórców gry, czyli Pearl Abyss. Black Desert te wiele lat temu, gdy zaczynałam w niego grać, był tworzony z myślą o grze buy to play, czyli kup, żeby grać, bez elementów pay to win, które no z czasem może się pojawiły, ale one i tak nie są wystarczająco inwazyjne, żeby jakoś szczególnie wpływać na ogólną gospodarkę gry czy odczucia graczy. Zdecydowanie uważam, że Black Desertowi warto dać szansę, szczególnie osoby, które no nigdy nie próbowały się wgłębić w tą grę, bo na przykład nie kupiła ich na starcie tak jak mnie, bądź które się zastanawiały nad kupnem.
A dla powracających graczy jest teraz event, który właśnie dotyczy przenosin kont z Kakao Games na Pearl Abyss, za które możecie wyrwać naprawdę fajne świecidełka, więc warto się tym zainteresować. Z mojej strony na ogólne pytanie, czy warto zagrać Black Desert, to tyle. Jeśli chodzi o tą grę, to zdecydowanie mogłabym o niej mówić bardzo długo, ale nie chcę już wydłużać tego materiału. To był mój pierwszy materiał wrzucony na YouTube i nagrany, także możecie mi napisać w komentarzu, czy Wam się podobało, czy Wam się nie podobało. Chętnie też odpowiem na Wasze pytania dotyczące Black Desert. Dzięki za oglądanie i życzę Wam miłego dnia lub dobrej nocy.